– Pociąg jest bezpiecznie? Bardzo, tak. Chodzi konduktor, sprawdza wszystko. No, jakiś koleś tam kiedyś wsiadł, kurwa. Ty, ale słuchajcie, raz kurwa jadę, koleś wchodzi. Nie wiem gdzie, to nie bardzo w jakim miejscu, ale już bliżej Wrocławia, nie? Kurwa, Morda, 25 lat, łysy? Kurwa, ręce w kieszeni, no zupełnie, kurwa, 0,07 złości. ale koleś wiesz. Parę stacji przejechał, konduktor podszedł, był bezdomny, ale wysiadł. Ale mówię Wam, za sam wygląd 25 lat. No tak? Pięzienia. No a czego? Wolności? Jest, tragedia. Jaka twarz? Falconetti to przy nim piękny, a on jest nieokreślona twarz. Kurwa, mówię Wam. Co to znaczy nieokreślona? Nietypowa, niespotykana twarz, taka wiesz... Zabójcy. Rozmawiał z panią. A skąd? Coś ty, ja się wróciłam, on tyłem siedział, tylko patrzyłam na ruchy. Czy nie wstanie, Nie, Boże, może przyj... Jezus, może podejdzie, może co, wiesz, poczułam sykora, nie? No wiadomo to, wiadomo to, kiedy wariat żartuje. No. Pałę by wyciągnął albo styzoryk. I co? I co mała, kur... Mała by i ty kurwa, co? Gdzie jest? No. A i bebe, 20 ciosów, czujecie to? Ja pierdolę. Jeden cios i buch, lepiej. Kto by ci pomógł, jak ja sama, i on. Ja i on. Więcej nikogo nie było, bo wszystko by się wcześniej. Konduktor nawet się jego bał. Rozmawiał z panią na jego temat? As. Tak, ale ja co to za kolej do konduktora? A konduktor mówi, że to bezdomny. Doktor też jak kijot kaszanki, kurwa o uszy, musi odstające długi nos, kurwa, pinokiem tu pepale. Kurwa, jaki konduktor z metra cięty, cienki jak wypłata PTHW, kurwa, oczy wystraszone, twarz jak piłka do, do tej... Jak ta gra się nazywa amerykańska? Z tą piłką rzucają. Ragby. Głowa jak ragby, kurwa. Prz obieku usi taki, kurwa, kurwa, lato się wiesz. Kurwa, jest co? Tylko jeszcze takiego konduktora nie widziałam. Skąd oni go wzięli, kurwa? Chyba zagłoszenia jakiegoś.